W magicznym lesie, gdzie gęste listowie, wśród zwierząt nastała moda na zdrowie. Niedźwiedź podnosić zaczął ciężary. Żaby zaś ścigać się przez gęste szuwary. Wilk na warzywną przeszedł dietę. Lis się zamienił w smukłego atletę.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Siły dzisiaj mam za dwóch. Od rana biegam, od rana skaczę. Prześcignę każdego, kogo zobaczę.
Miniu, chcesz poznać sekret sportowca? Zdradziła mi go najstarsza owca. Nie rower, basen ani piłeczka. Codzienny trening zaczyna szczoteczka. By zdrowo i sportowo żyć, trzeba dokładnie zęby myć.
Fakt, czujesz się dobrze, gdy nic cię nie boli, więc czyszcząc zęby, śpiesz się powoli. Aby najlepsze uzyskać skutki, myj je co najmniej przez 2 minutki. Co z tego, że lwa nazywają siłaczem, kiedy od bólu zębów aż płacze? Nikt nie jest mistrzem na boisku, gdy bolą go ząbki w zwierzęcym pysku.
Pingwin chwilę pomyślał i wziął się pod boki. Jego buzię ozdobił uśmiech szeroki.
Tuniu i Gryziu, to świetna rada. Już teraz widzę, że dobrze się składa. Warto trenować ze świeżym oddechem, a medal odebrać z przepięknym uśmiechem.
Czy świeci słońce, czy mróz i plucha, rano i wieczór nadstawiam ucha. W magicznym lesie ze wszystkich stron słyszę, jak mycie zębów przerywa ciszę. O ząbki dba tam każdy, kto tylko się dowie, że od ich czyszczenia zależy nasze zdrowie.